Cześć, z tej strony Olga Sępkowska Letike i serdecznie zapraszam na letni YouTube Hop. Tym razem pod lupę bierzemy projekty ze zdjęciami. Zasady, no wiecie, komentujecie, lubicie, subskrybujecie i robicie jeden projekt inspirowany naszymi fantastycznymi tutorialami. No i nasi fantastyczni sponsorzy, jest ich cała masa, więc będzie dużo fajnych nagród. Ja wybrałam do mojego dzisiejszego projektu zdjęcie mojego trysiaka, jest tam też w tle Bruncio, i postanowiłam stworzyć otwieraną ramkę, które, że tak powiem, zdjęcie pojawi się również na zewnątrz, ale na koniec też zdjęcia pojawią się w środku, żeby mogło się, mój projekt mógł się otwierać. Oczywiście potrzebne są zawiasy. Te właśnie przyklejam do fabrykowej bazy z fabryki Weny, bazy okiennicowej. Przyklejam zawiasy za pomocą żel medium. Może teraz jak, że tak powiem, praca już wyschła i wszystko jest gotowe, to widzę, że ten sposób zadziałał. Może nie jest on zupełnie nieśmiertelny, bo jednak na barkach tego biednego żelu jest bardzo, bardzo ciężkie skrzydełka, więc może do rzucania to się nie nadaje, ale jak najbardziej można otwierać i widzę, że na razie nic mi się nie odkleja, wszystko działa bardzo fajnie, więc póki jest się względnie delikatnym, jest to spoko sposób. Pewnie dużo bardziej wytrzymało byłoby przykręcenie tego na śrubki, ale akurat żadnych nie miałam, więc uznałam, że to jest moment, żeby zaufać żel medium. Żel medium Heavy Body Gel, żel dokładnie od Finnabair, uznałam, że będzie tutaj wystarczający. Docięłam sobie dodatkowo z tektury dwa skrzydełka, na których naklejam kolejne elementy mojej bazy. Baza jest kilkuwarstwowa, więc układam kolejne elementy, sklejając je zwykłym klejem taki glue.
Do pomalowania mojej bazy użyłam farby Impasto of Finavile z Premium Marketing w pięknym zielonym kolorze. Uznałam, że ten kolor będzie bardzo fajnie wyglądał z lekko rdzawymi elementami, dlatego ten kolor wybrałam jako bazowy. Farba jest farbą akrylową, jest również bardzo gęsta, dlatego też zdecydowałam się nie nakładać wcześniej żadnej warstwy gesso lub innego primera, żeby zabezpieczyć ją. Od razu nałożyłam swoją farbę. Na pomalowaną bazę zdecydowałam się nałożyć pastę strukturalną z takimi drobinkami, również od Fin, i przez maskę, która też jest od Fin. Maska w pięknym takim vintage'owym trochę wzorku. Bardzo ją lubię, ostatnio ciągle jej używam. Uważam, że jest świetna. I ta pasta właśnie, która ma takie jakby delikatne kamyczki, ona przepięknie się błyszczy i jest w kolorze czarnym. W strategicznych miejscach nakładam przez maskę tą pastę. Ona jest w formie żelowej, więc nie ma żadnego problemu, mimo tych drobinek, żeby ją tutaj sobie nałożyć. Żeby przystąpić do dalszego etapu pracy, potrzebuję odlewów. Uwielbiam składać pracę z odlewów. Często dobrze jest pomalować sobie odlewy przed przyklejeniem ich, chociaż ja też bardzo często tego nie robiłam, malowałam potem już dopiero gotową kompozycję. Tym razem wiedziałam, że będę chciała, żeby elementy były ciemne i żeby nie mieć żadnych prześwitów. Pomalowałam je przed przygotowaniem, przed przyklejeniem. Do tego również użyłam farby Impasto i też bez zabezpieczenia. Ta farba jest właśnie farbą akrylową, dlatego w prosty sposób, jeśli nie dodamy zbyt dużo wody, możemy odlewy przepięknie pomalować. I jak widać, buduję kompozycję, przymierzając sobie od czasu do czasu moje zdjęcie. Układam tak elementy, żeby były ładną ozdobą dla mojego zdjęcia i współgrały razem z już położonym wzorem przez maskę. Oczywiście rzadko kiedy udaje mi się, że tak powiem, idealnie ułożyć za pierwszym razem, dlatego muszę nieco te elementy poprzymierzać, poprzestawiać, zobaczyć, gdzie dany element będzie mi pasował. Kiedy już mniej więcej wiem co i jak, wyjmuję soft żel 3D, też od Fin, i przyklejam po prostu moje elementy. Staram się rozbierać tak jakby tą ułożoną kompozycję w taki sposób, żeby łatwo było mi ewentualnie potem wrócić do tego ułożenia, które miałam przed chwilą. Staram się zapamiętać, jak te elementy były ze sobą tutaj ułożone i przyklejam je jeden za drugim. Do klejenia równie dobrze można użyć heavy body żelu, można użyć również pasty strukturalnej. Pasta strukturalna od Fin bardzo fajnie również nadaje się do klejenia, nawet trochę szybciej schnie niż żel medium, a praca jest potem fajna, wytrzymała. Tylko tak, trzeba odczekać ten czas schnięcia, który jest trochę dłuższy. Chociaż ja muszę się przyznać, że często to, że to nie wysycha od razu, ratuje mnie, bo mogę te elementy jeszcze przestawić, kiedy okazuje się, że coś ułożyłam sobie nie tak, jak chciałam pierwotnie, albo gdy zmieniłam kompletnie koncepcję.
Jeśli czasami zdarzy się Wam, że ten żel gdzieś jest zbyt mocno widoczny i chcecie po prostu usunąć jego nadmiar, mokry pędzelek jest doskonałym ratunkiem. Wystarczy delikatnie rozpuścić sobie ten żel i nadmiar wytrzeć o jakąś chusteczkę, rozwodnić i nie będzie widać, a tam, gdzie się ma skleić, będzie pięknie sklejone. Przystępując do następnego kroku, moja kompozycja jest ułożona. Oczywiście magia kina, tego nie widać, ale praca poczekała na mnie jeden dzień, żeby tak jakby ta kompozycja już była sklejona i żeby nic mi się nie ruszało podczas kolejnych zabiegów. Skorzystałam tutaj z pasty do rdzy w pięknym czerwonawym odcieniu i tą pastę nakładam tak naprawdę na całą pracę, bo na niektóre fragmenty moich drzwi, na okiennic nakładam ją również takim ruchem tapującym na wszystkie elementy, wszystkie ozdoby, które wcześniej sobie nakleiłam. Żeby jeszcze bardziej podkręcić ten rdzawy efekt, pastę nakładam za pomocą szpachelki. Wtedy biorę tej pasty troszeczkę więcej i staram się ją wcierać w niektórych miejscach, żeby powstał fajny, rdzawy efekt.
O przestrzenność pracy trzeba dbać. Najłatwiej uzyskać tak jakby wysokość, różnorodność warstw poprzez dodanie cieni. Cienie dodaję oczywiście przy najniższych warstwach. Użyłam do tego farb Impasto w czarnym i brązowym kolorze. Chciałam, żeby nie był taki czysty czarny, tylko taki delikatnie brązowawy. I dobrze rozpuszczone z wodą, jeszcze dodatkowo rozpryskując tą wodę, nakładam te cienie pod spodem, żeby one ładnie mi się rozmyły. Tam, gdzie widzę, że jest jakiś prześwit, jeszcze w mojej kompozycji również staram się dołożyć tego ciemniejszego koloru i żeby ta farba spokojnie sobie spłynęła. Również tą farbę rozmywam po elementach całej bazy, żeby utworzyć takie właśnie przetarcia, cienie, żeby ten kolor zielony nie był taki jednolity. Tam, gdzie czuję, że nadmiar jest wody albo samego koloru, zbieram sobie mokrą chusteczką. W ten sposób praca wygląda znacznie ciekawiej, kiedy spod spodu widać właśnie te wszystkie fajne cienie. A żeby tutaj tej mojej pracy dodać jeszcze więcej takiego starociowego wyglądu, użyłam Liquid Acrylic, którą również rozwodniłam i porozpryskiwałam takimi dużymi kroplami w niektórych miejscach, wyciągając również moją kompozycję i starając się, żeby powstały takie starociowe, fajne plamy.
Do wykończenia mojej pracy zdecydowałam się, że użyję wosków. Wosków w różnych kolorach, bo wybrałam piękny złoty odcień, jak i również takie turkusowo-zielonkawe odcienie, żeby praca miała nieco więcej ciekawych odcieni, kolorów i takich, wiecie, smaczków. Woski w tubkach są dla mnie super rozwiązaniem, ponieważ nie wysychają zbyt szybko. Wiem, że wiele osób bardzo kocha te stare puszki, one są słodkie i ja mam też bardzo dużo puszek. Niemniej jednak wosk z tubki nigdy jeszcze mnie nie zaskoczył tym, że jest zbyt suchy. I ja używam zwykle swojej ręki do tego, żeby wycisnąć sobie odrobinę wosku, a następnie rozprowadzić go po pracy. Część wosku nałożyłam palcem, część pędzelkiem. To zależy od tego, czy chcę, żeby ten wosk był bardziej użyty po wierzchu, czy żeby jednak wypełnił mi jakieś tam przestrzenie nieco, nieco głębiej i nadał ciekawego koloru i trochę ciekawej przestrzeni zapełnił.
To już prawie koniec mojego projektu. Wypełnię go zdjęciami w przyszłości. Na razie jeszcze nie miałam nic przygotowanego, dlatego pozostawiłam go w takiej, że tak powiem, gołej formie z przyklejonym jedynie papierem. Jak widać, otwiera się bardzo pięknie, błyszczy, są zacieki, jest rdza, są woski, jest piękna tekturka z fabryki Weny, no i co, i trysiak na okładce. Mam nadzieję, że mój projekt Wam się spodoba, zainspiruje Was i stworzycie również swoje przepiękne projekty z zdjęciami, może z jakichś wakacyjnych wspomnień. W każdym razie życzę Wam wspaniałych wakacji i super zabawy na naszym hopie. Cześć, dzięki!